Maj tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przyniósł ulewny deszcz nad prowizoryczną fabryką broni Armii Krajowej, ukrytą w piwnicy zniszczonej kamienicy na Woli, gdzie inżynier Wacław Zawadzki stał nad stołem warsztatowym zawalonym częściami metalowymi i patrzył na to, co miało być rozwiązaniem największego problemu polskiego ruchu oporu, problemu, który trapił każdy oddział partyzancki od początku okupacji. Problemu tak fundamentalnego, że decydował o życiu lub śmierci tysięcy ludzi. Brak broni automatycznej, brak pistoletu maszynowego, broni, która mogła wystrzelić dziesiątki pocisków w sekundę. Broni, która dawała pojedynczemu żołnierzowi moc ogniową dziesiątek żołnierzy z karabinami. Broni, która była różnicą między wygraniem a przegraniem zasadzki, między przeżyciem a śmiercią. Wehrmacht miało pistolety maszynowe M P czterdzieści produkowane w setkach tysięcy. Każdy niemiecki żołnierz mógł mieć jeden. Wehrmacht mogło pozwolić sobie na luksus automatycznej broni dla każdego, bo miało przemysł, miało fabryki, miało zasoby, miało wszystko. Polska nie miała nic. Fabryki były zniszczone albo kontrolowane przez Wehrmacht. Materiały były niedostępne. Wszystko musiało być kradzionym, przemycanym, improwizowanym. Każda broń produkowana przez Armię Krajową była cudem organizacji, determinacji, kreatywności. Ale nawet cuda miały ograniczenia. Ograniczenia wyznaczone przez rzeczywistość, przez prawa fizyki, przez to, co było możliwe z dostępnych materiałów, z dostępnych narzędzi, z dostępnej wiedzy. Zawadzki był jednym z najlepszych inżynierów pracujących dla Armii Krajowej. Przed wojną pracował w Państwowej Wytwórni Broni w Radomiu, znał się na projektowaniu broni, na metalurgii, na wszystkim, co było potrzebne, żeby stworzyć funkcjonalną broń z niczego. Dostał zadanie w czterdziestym trzecim. Zaprojektuj pistolet maszynowy, który Armia Krajowa może produkować w podziemnych warsztatach, pistolet, który będzie prosty, tani, skuteczny, pistolet, który da polskim partyzantom szansę przeciw Wehrmacht. Zawadzki pracował przez osiem miesięcy, projektując, testując, modyfikując. W końcu stworzył coś, co działało, coś, co nazwano błyskawica, polski pistolet maszynowy, Pierwszy wyprodukowany podczas okupacji, pierwszy, który miał szansę być produkowany w znaczących ilościach. Błyskawica była prosta, brutalno prosta, była inspirowana brytyjskim Sten, który też był prosty, ale błyskawica była jeszcze prostsza, bo musiała być, bo warunki produkcji były gorsze niż brytyjskie. Części były robione ręcznie w podziemnych warsztatach, każda część była trochę inna. Tolerancje były szerokie, kontrola jakości była minimalna. Wszystko było podporządkowane jednemu celowi. Produkować jak najwięcej pistoletów maszynowych jak najszybciej, dawać Armii Krajowej automatyczną broń, dawać szansę. Ale błyskawica miała problem, problem, którego Zawadzki nie przewidział podczas projektowania, problem, który ujawnił się dopiero, gdy broń była używana w prawdziwych warunkach bojowych, w stresie, w chaosie, w desperacji. Problem tak fundamentalny, że Wehrmacht, żołnierze, którzy schwytali błyskawice i badali je, byli oszołomieni, nie mogli uwierzyć, że Polacy świadomie zaprojektowali broń z taką wadą, z takim defektem, z czymś, co zabijało polskich partyzantów częściej niż Wehrmacht. Pytanie brzmiało tylko, jaki był ten błąd? Dlaczego Zawadzki go nie naprawił? Dlaczego Armia Krajowa kontynuowała produkcję mimo znanych problemów? Dlaczego polscy partyzanci używali broni, która ich zabijała? Dlaczego nikt nie zatrzymał produkcji, nie przeprojektował, nie zrobił czegoś, żeby naprawić problem, który wszyscy widzieli, który wszyscy znali, który zabijał ludzi każdego dnia? Odpowiedź była bardziej mroczna, bardziej tragiczna, bardziej pokazująca desperację polskiego ruchu oporu, niż ktokolwiek chciałby przyznać. Wacław Zawadzki zaprojektował błyskawicę według wszystkich dostępnych mu zasad inżynierii. Studiował Sten, studiował M P czterdzieści, studiował każdy prosty pistolet maszynowy, który mógł znaleźć w dokumentacji technicznej przemycanej przez aliantów. Wiedział, co musi mieć dobry pistolet maszynowy. Prosty mechanizm odrzutu, minimalna liczba części ruchomych, łatwa produkcja, niezawodność. Wszystko to Zawadzki próbował włączyć do projektu, ale miał ograniczenia. Ograniczenia, których projektanci Sten czy M P czterdzieści nie mieli. Zawadzki nie miał dostępu do wysokiej jakości stali, nie miał dostępu do precyzyjnych narzędzi obróbczych, nie miał dostępu do profesjonalnych testów. Wszystko, co miał, to był warsztat w piwnicy, kilka tokarek, kilku wykwalifikowanych metalurgów, którzy pracowali w nocy, ryzykując życie, bo gestapo szukało podziemnych fabryk, szukało każdego dnia, każdej nocy. Aresztowania były częste, egzekucje były natychmiastowe. Zawadzki zaprojektował błyskawicę, żeby strzelać pociskami dziewięć dziewiętnaście milimetrów Parabellum, tym samym kalibrem, którego Wehrmacht używało w M P czterdzieści. Kalibr był wybrany, bo Armia Krajowa mogła kraść amunicję z niemieckich magazynów. Mogła używać zdobycznej amunicji, nie musiała produkować własnej, co byłoby niemożliwe. Błyskawica miała szybkostrzelność około pięciuset pocisków na minutę, wolniejszą niż M P czterdzieści, ale wystarczającą. Miała magazynek na trzydzieści dwa pociski, miała prostą celownicę, miała drewniany kolbę. Wszystko było funkcjonalne, wszystko działało. W testach fabrycznych błyskawica działała dobrze. Strzelała, nie zacinała się często, była niezawodna według standardów podziemnej produkcji. Problem pojawił się w warunkach polowych. Problem, którego testy fabryczne nie mogły przewidzieć. Problem związany z jednym elementem projektu. Elementem, który Zawadzki musiał uprościć, bo nie miał wyboru, bo produkcja bardziej skomplikowanego elementu byłaby niemożliwa w warunkach podziemnego warsztatu. Bezpiecznik, mechanizm, który zapobiegał przypadkowemu wystrzałowi, który trzymał broń bezpieczną, dopóki użytkownik nie był gotowy strzelać. Błyskawica miała bezpiecznik, ale był to najprostszy możliwy typ bezpiecznika, dźwignia, która blokowała spust. Zawadzki zaprojektował go tak, żeby był łatwy do produkowania, łatwy do instalowania. Wymagał tylko jednej dodatkowej części, jednej sprężyny. Wszystko można było zrobić w warsztacie, bez specjalistycznego sprzętu. Ale ten prosty bezpiecznik miał jedną krytyczną wadę. Wadę, która nie była oczywista podczas projektowania, która ujawniła się dopiero w użyciu. Bezpiecznik nie był wystarczająco mocny, sprężyna nie była wystarczająco sztywna. Dźwignia mogła być przypadkowo przełączona przez uderzenie, przez upadek, przez cokolwiek, co mogło się zdarzyć podczas walki, podczas biegania, podczas wspinania się, podczas wszystkiego, co partyzanci robili każdego dnia. Gdy bezpiecznik był przypadkowo wyłączony, błyskawica mogła wystrzelić sama, mogła wystrzelić, gdy partyzant biegł, gdy broń podskakiwała, gdy coś uderzyło w spust przez przypadek, mogła wystrzelić w każdej chwili. Nieprzewidywalnie, niebezpiecznie, śmiertelnie, nie dla Wroga, ale dla użytkownika, dla jego kolegów, dla wszystkich wokół. Pierwsze incydenty były w marcu czterdziestego czwartego, miesiąc po rozpoczęciu produkcji. Partyzant niosący błyskawicę przez las potknął się, broń upadła, wystrzeliła, pocisk trafił w nogę innego partyzanta. Rana nie była śmiertelna, ale była poważna. Partyzant był ewakuowany, stracił miesiąc rekonwalescencji. Incydent był zgłoszony jako wypadek, jako nieszczęśliwy przypadek. Nikt nie pomyślał, że to był problem z bronią. Drugi incydent był w kwietniu. Partyzant czyszczący błyskawicę przypadkowo przełączył bezpiecznik, broń wystrzeliła, pocisk trafił w ścianę. Na szczęście nikt nie był w linii ognia. Incydent był znowu zgłoszony jako wypadek, jako nieuwaga użytkownika. Instrukcje były wydane. Bądźcie ostrożni z bezpiecznikiem, sprawdzajcie go zawsze, traktujcie broń, jakby była zawsze załadowana. Trzeci incydent był w maju. Partyzant niosący błyskawicę na ramieniu biegł podczas zasadzki, broń wystrzeliła sama, pocisk trafił w plecy partyzanta biegnącego przed nim, zabił go natychmiast. To był pierwszy potwierdzony przypadek śmierci spowodowany przez przypadkowy wystrzał błyskawicy. To był moment, gdy Armia Krajowa zrozumiała. To nie są wypadki. To jest problem z bronią. To jest wada projektu. Zawadzki został wezwany do wyjaśnienia. Został zapytany, dlaczego bezpiecznik jest tak słaby? Dlaczego broń może wystrzelić sama? Co można zrobić, żeby naprawić? Zawadzki wyjaśnił. Bezpiecznik jest prosty, bo musiał być prosty. Bardziej skomplikowany bezpiecznik wymaga precyzyjniejszej produkcji, wymaga lepszej stali, wymaga wszystkiego, czego nie mamy. Mogę przeprojektować, mogę zrobić bezpiecznik lepszy, ale będzie to wymagało zatrzymania produkcji. Będzie to wymagało przeróbki wszystkich wyprodukowanych błyskawic. Będzie to wymagało czasu, może miesięcy, może dłużej. A w tym czasie partyzanci nie będą mieli automatycznej broni. Wehrmacht będzie miało przewagę. Straty będą wyższe. Dowództwo Armii Krajowej stanęło przed decyzją, decyzją niemożliwą, decyzją, która nie miała dobrej odpowiedzi. Zatrzymać produkcję błyskawicy, naprawić problem, ale pozostawić partyzantów bez automatycznej broni przez miesiące.
Albo kontynuować produkcję, akceptować, że błyskawica zabija własnych użytkowników, akceptować, że polscy partyzanci będą ginąć od własnej broni, ale przynajmniej będą mieli automatyczną broń, będą mieli szansę przeciw Wehrmacht, będą mieli coś zamiast nic. Dowództwo wybrało kontynuować produkcję. Decyzja była pragmatyczna, była kalkulacją, była brutalno szczera. Więcej partyzantów zginie od Wehrmacht, jeśli nie będą mieli automatycznej broni, niż zginie od przypadkowych wystrzałów błyskawicy. Matematyka śmierci faworyzowała kontynuowanie produkcji, nawet z wadą, nawet z ryzykiem, nawet z ceną płaconą w polskiej krwi. Decyzja była przekazana do wszystkich oddziałów używających błyskawicy, wraz z instrukcjami zawsze sprawdzać bezpiecznik, nigdy nie nosić broni z palcem na spuście, być świadomym, że broń może wystrzelić przypadkowo, być ostrożnym, ale używać jej, bo jest lepsza niż nic, bo jest jedyną automatyczną bronią, którą Armia Krajowa może produkować, bo jest jedyną szansą. Partyzanci zaakceptowali, nie mieli wyboru, potrzebowali broni, potrzebowali automatycznej siły ognia, potrzebowali czegokolwiek, co dawało im przewagę przeciw Wehrmacht. Błyskawica, mimo wady, była lepsza niż karabin. Był szybsza, była bardziej śmiercionośna dla wroga. Fakt, że była też niebezpieczna dla użytkownika, był akceptowalnym ryzykiem, był ceną, którą trzeba było płacić. Do końca wojny Armia Krajowa wyprodukowała około sześćset błyskawic, liczba mała w porównaniu z milionami M P czterdzieści produkowanych przez Wehrmacht, ale znacząca dla polskiego ruchu oporu, który miał prawie zero automatycznej broni przed tym. Sześćset błyskawic dawało sześćset partyzantom automatyczną siłę ognia, dawało sześćset oddziałom przewagę, którą nie miały wcześniej. Ale cena była płacona. Każdego miesiąca były incydenty. Każdego miesiąca polscy partyzanci ginęli od przypadkowych wystrzałów błyskawicy. Liczby nie były dokładnie zliczone, bo dokumentacja była niekompletna, bo wiele incydentów nie było raportowanych, bo w chaosie wojny, w desperacji powstania nikt nie miał czasu na precyzyjne liczenie, ale szacunki po wojnie, oparte na dostępnych raportach, na zeznaniach świadków, na wszystkich źródłach, mówiły: od trzydziestu do pięćdziesięciu polskich partyzantów zginęło od przypadkowych Wystrzałów błyskawicy, trzydzieści do pięćdziesięciu. Liczba, która wydaje się mała, ale która reprezentowała prawdziwe życia, prawdziwych ludzi, którzy zginęli nie od Wehrmacht, nie w walce, ale od własnej broni, od broni, która miała ich chronić, która miała im pomagać, która zamiast tego ich zabiła. Wehrmacht schwytało kilkadziesiąt błyskawic podczas walk, podczas przeszukań, podczas nalotów na podziemne warsztaty. Niemieckie inżynierzy badali broń, analizowali design, pisali raporty techniczne. Raporty były szczegółowe, profesjonalne, obiektywne. Jeden raport z czerwca czterdziestego czwartego opisywał błyskawicę jako prymitywną, ale funkcjonalną broń, jako pokazującą wysokie umiejętności improwizacji polskich inżynierów mimo ograniczonych zasobów. Ale raport również notował: bezpiecznik jest niewystarczający, broń może wystrzelić przypadkowo. Jest to poważna wada konstrukcyjna. Użytkowanie tej broni jest niebezpieczne dla operatora. Wehrmacht, oficer, który czytał raport, napisał notatkę na marginesie. Dlaczego Polacy używają broni, która ich zabija? Czy nie widzą wady? Czy są tak desperaccy, że akceptują takie ryzyko? Notatka pokazywała, że Wehrmacht nie rozumiało desperacji polskiego ruchu oporu. Nie rozumiało, że Polacy nie mieli wyboru, że alternatywą wobec wadliwej błyskawicy było nic, że nic było gorsze niż wadliwa broń, że wadliwa broń przynajmniej dawała szansę, dawała możliwość walki, dawała coś zamiast całkowitej bezsilności. Wehrmacht próbowało używać schwytanych błyskawic przeciw partyzantom, ironicznie używać polskiej broni przeciw Polakom, ale Wehrmacht żołnierze, którzy dostali błyskawice, szybko je odrzucali. Woleli swoje M P czterdzieści, woleli broń niezawodną, bezpieczną. Wehrmacht mogło pozwolić sobie na luksus wyboru, mogło odrzucić wadliwą broń, bo miało lepszą. Polacy nie mogli. Dla Polaków wadliwa błyskawica była najlepszą bronią, którą mieli, była jedyną automatyczną bronią, którą mogli produkować, była jedyną szansą. Po wojnie błyskawica była pamiętana jako symbol polskiej determinacji, symbol tego, że Polacy byli gotowi akceptować każde ryzyko, każdą cenę, żeby walczyć, żeby nie poddawać się. Historia błyskawicy była opowiadana jako heroiczna, jako przykład polskiej kreatywności, polskiej odwagi, ale rzadko była opowiadana pełna prawda. Pełna prawda o tym, że błyskawica zabijała Polaków, że miała wadę, która była znana, która była akceptowana, która była tolerowana, Bo nie było alternatywy. Ta prawda była niewygodna, była bolesna, była pokazująca ciemną stronę heroizmu, pokazująca, że heroizm czasem wymaga akceptacji śmierci nie tylko w walce, ale od własnej broni. Wymaga akceptacji ryzyka tak absurdalnego, że wróg nie może go zrozumieć, nie może uwierzyć, że ktokolwiek by to zaakceptował. Ale Polacy to zaakceptowali, bo mieli do wyboru zaakceptować ryzyko albo zaakceptować porażkę, zaakceptować, że nie mogą walczyć, że są bezsilni, że Wehrmacht wygra bez oporu. To było nie do przyjęcia, było gorsze niż śmierć, było gorsze niż ryzyko przypadkowego wystrzału. Więc Polacy wybrali ryzyko, wybrali walczyć mimo wad broni, mimo niebezpieczeństwa, mimo wszystko. Wehrmacht było oszołomione, nie mogło zrozumieć tej mentalności. Dla Wehrmacht broń była narzędziem, jeśli narzędzie było wadliwe, było odrzucane, było zastępowane lepszym. To była logiczna, racjonalna decyzja. Ale dla Polaków broń była czymś więcej niż narzędziem, była symbolem oporu, była dowodem, że mogli produkować coś, że nie byli całkowicie bezsilni, że mogli walczyć mimo wszystkich ograniczeń, mimo wszystkich przeszkód. Symboliczna wartość była ważniejsza niż praktyczne niedoskonałości, determinacja była ważniejsza niż bezpieczeństwo. I ta różnica w myśleniu była różnicą między tyranią a wolnością. Wehrmacht walczyło dla obowiązku, dla rozkazu, dla Führera, ale nie dla czegoś głębszego, nie dla czegoś, co wymagałoby akceptacji wadliwej broni, akceptacji ryzyka śmierci od własnego wyposażenia. Polacy walczyli dla wolności, dla Polski, dla czegoś tak fundamentalnego, że każde ryzyko było akceptowalne, każda cena była warta płacenia, nawet cena polskiego życia zabitego przez polską broń. Zawadzki przeżył wojnę. Pracował nad ulepszeniem błyskawicy do końca, próbował naprawić bezpiecznik. Udało mu się w czterdziestym piątym, nowy design był lepszy, bezpieczniejszy, ale było za późno, wojna się kończyła, produkcja została zatrzymana, ulepszona wersja nigdy nie była produkowana masowo. Zawadzki nosił winę przez resztę życia, winę za każdego Polaka, który zginął od błyskawicy, winę za wadę, którą nie naprawił wcześniej, choć wiedział, że nie było to możliwe, że zrobił wszystko, co mógł.
Że decyzja kontynuować produkcję nie była jego, ale winą się nie kieruje logiką, wina jest emocją. I Zawadzki czuł ją głęboko. Umarł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Nigdy publicznie nie mówił o błyskawicy, nigdy nie chciał być kojarzony z bronią, która zabijała Polaków. Jego rola była zapomniana, jego nazwisko zniknęło z historii. Błyskawica była pamiętana, ale nie jej twórca, może tak było lepiej. Może Zawadzki wolał być zapomniany niż pamiętany jako człowiek, który zaprojektował wadliwą broń. Ale prawda jest taka. Zawadzki zrobił, co mógł. Zaprojektował najlepszą broń możliwą w warunkach, które miał. Wada nie była jego winą, była winą okoliczności. Była ceną desperacji, była rezultatem próby robienia niemożliwego z niczego. I mimo wady, mimo śmierci, które spowodowała, błyskawica była sukcesem, bo dawała Polakom szansę, bo dawała broń, bo dawała symboliczne zwycięstwo przeciw Wehrmacht, które mówiło: możemy produkować, możemy walczyć, nie jesteśmy bezsilni, nie jesteśmy pokonani, jesteśmy wciąż tu, wciąż walczymy, wciąż żywi. I to było wszystko, co się liczyło. Deszcz przestał padać nad Warszawą w czerwcu czterdziestego czwartego. Błyskawica była używana w powstaniu. Zabijała Wehrmacht, zabijała Polaków, ale była używana. Wehrmacht było oszołomione. Nie mogło zrozumieć. Dlaczego Polacy używają wadliwej broni? Dlaczego akceptują ryzyko? Bo nie było wyboru, bo alternatywa była gorsza, bo wadliwa broń była lepsza niż żadna. Ta logika była obca Wehrmacht, ale była polska, była desperacką, była rzeczywistą i pokazywała, że determinacja jest silniejsza niż doskonałość, że walka jest ważniejsza niż bezpieczeństwo, że wolność jest warta każdej ceny, nawet ceny życia zabitego przez własną broń. Pytanie, które pozostało, brzmiało prosto. Ile ryzykujesz dla wolności? Która broń zmieniała wszystko? Jeśli ta historia pokazała ci, że heroizm ma ciemne strony, polub i subskrybuj. Następna historia może być bliżej niż myślisz.